W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko Dobrej Rady, która powiedziałaś: uczyńcie wszystko, co wam powie Syn. Wypraszaj nam u Chrystusa łaskę dobrych wyborów. Niech Twoja modlitwa wyjedna zgodę i miłość w naszych rodzinach, opiekę i dary Ducha Świętego dla dzieci i młodzieży, pomyślność dla naszej Ojczyzny i błogosławieństwo dla Kościoła Świętego i jego pasterzy. W chwilach trudnych, w cierpieniach i wątpliwościach błagaj o Boże światło, które pozwoli nam rozpoznać wolę Chrystusa i o Jego moc, abyśmy umieli tę wolę wypełnić. Zawierzamy się Twojemu wstawiennictwu na wszystkich drogach naszego życia. Orędowniczko i doradczyni nasza, niech Twoja modlitwa wyjedna nam dar Bożej miłości i radość życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. O najchwalebniejsza Panno, wybrana przez wieczne postanowienie na Matkę Słowa Wiecznego, które stało się człowiekiem, skarbnico łask Bożych i pośredniczko grzesznych. Ja, sługa Twój, uciekam się do Ciebie, abyś była mi przewodniczką i doradczynią na tej dolinie płaczu. Wyjednaj mi przez najdroższą krew Syna swego Boskiego przebaczenie grzechów moich, zbawienie duszy mojej i wszystko, co mi do dostąpienia tegoż jest potrzebne albo pożyteczne. Błagaj też o zwycięstwo Kościoła Świętego nad nieprzyjaciółmi Jego i o rozszerzenie Królestwa Jezusa Chrystusa po całej ziemi. Amen.